O, nasze złotko znowu jest smutne. Znowu powtórka, znowu jest pokazane to samo. Dobrze, idziemy dalej. Jesteśmy w ekspienie, mamy koronę, wyglądamy jak Hitler, mamy martwy płód i jesteśmy chronieni przez pudełko. Oj, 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 one są bardzo złe, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne. One się respią z tego z powrotem, więc trzeba to rozwalać. To bardzo źle. No i tak, respię z powrotem. Ej, dostałem życie. Ja dostaję życie za to, że ich atakuję. <laughs> Dobrze, musiałem się po nosie podrapać. No, niszcz się, dziwny stworku. Idź sobie stąd, stworku. Idź sobie stąd, stworku. No nie, ile razy będę musiał go jeszcze trafiać. Jest, udało się w końcu. Dostaliśmy jeszcze jakieś bonusowe itemy od nich. I bomba! Nie, przez przypadek tu wszedłem. Nie chciałem tu wchodzić. Od razu zaznaczam, że nie chciałem tu wchodzić. Te są bardzo wredne, widzę. Nie chcą... Te pieski takie są wredne. O, muszki jeszcze, muszki, muszek tu brakło. Okej, co lepiej mi idzie, wam powiem szczerze. Już myślę, że poznałem schematy tej gry i przyjemne będzie w to grać. Nawet jeżeli przejdę tą grę, to zawsze coś nowego myślę, tu będziemy mogli odkryć. Więc będzie przyjemne zginąć i znowu grać. Oczywiście nie chciałbym teraz zginąć. Ta tabletka wygląda mi na dziwną. Pills are here. Co dzisiaj, że użył? Lockdown, czyli mniej szczęścia mamy. Super. Aha, też interesujące. Dziwne stworki. Aha, dobra, zrobimy tak. Bomba. Bomba, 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 bomba. Nie mam bomb. Dobra, tamten jest z głowy. Dobra, trzeba było poczekać, aż one znowu tu się otworzą na nas. Ciekawe, czy znowu mi przywróci życie. Jestem wampirełek. No, otwierać się. Już prawie umarł. Umarło mu się prawie. Dobra, już tego mamy z głowy i teraz ten został. Myślałem, że jest duży i teraz o. Chwila i teraz. Nie no, znowu się nie udało. No, bo smutne zaraz. I ładnie udało się mi to zrobić tutaj słodko. Znaleźliśmy klucz, Rusted Key, czyli zardzewiały klucz. Nie, do czego mi się przyda? Tutaj chyba się nie... Pushpin. Pushpin albo Rust Key. Nie wiem, co do czego jest, więc użyję po prostu tego. Zobaczymy, czy jakaś różnica będzie podczas gry. I widzę, że mamy teraz u góry i w lewo do odkrycia coś. Aha, tu była ta bomba, więc ukryjemy się troszkę dalej. I mamy klucz, który pewnie posłuży mi do otwarcia jakiegoś ciekawego miejsca.
Te stworki na szczęście w żaden sposób mnie nie mogą rozwalić, gdyż jestem zajebisty. Jeżeli wiecie, o co chodzi. A tak naprawdę po prostu one nie potrafią we mnie trafić, bo są głupie. Na szczęście AI w tej grze jest na tyle dziwne, że wystarczy... O! Za co? Za co? Za co? Czemu nie mogę tego dostać? Moje coiny, moje bogactwo. To nie jest zbyt dobry pomysł, aby się w nie pchać. Okej, już jest ich mniej. Już jest ich mniej. Teraz byle mnie nie zauważyły. Jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie. I widzę, że mam key. Yes, I got key. Wiecie co, na razie tego wolę nie używać, bo nie wiem, do czego to służy. A tutaj mamy oczywiście bomby. The Master Bomb! I'm Mr. Bomb! How are you, Mr. Bomb? Niedaleko jesteśmy już pewnie jakiegoś pokoju bossa. Mało życia. Półtora tylko. O nie, jeszcze coś trafiło mnie tutaj dziwnego. Myślę, że wykorzystam tutaj mojego przyjaciela nowego, który mi tak naprawdę mało pomógł. Wiecie co, to jest bardzo dziwne, gdyż on mnie tutaj straszkuje. O, i teleportowało mnie. Teleportowało mnie. Widzicie to? Jak fajnie. No ale ja nie mam życia praktycznie i co teraz mam zrobić, biedny? Mam coiny, żeby coś kupić, ale nie mam gdzie tego kupić. Mam klucz, nie mam klucza żadnego. Jest jakbym... Kurde bele. Ajajajajajaj, mało życia zostało. Jeżeli umrę teraz, będzie smutne. A jeszcze te tutaj stoją i teraz mnie pewnie trafi któryś. Będziecie robić to powoli, z gracją. O, nie trafi mnie. Jej, trafiłem go. A one nie muszą mieć tych... Nie trzeba czekać, aż one, ten teges się otworzą na nas. Sklepu nigdzie znowu nie ma. Ale one mają za to większy zasięg niż tamte. Mimo wszystko uda mi się je rozwalić. Jest, ładnie, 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 ładnie. Tylko panie, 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 gdzie są jakieś fajne coiny dla mnie? No nie, jeszcze te tutaj są. Chociaż nie, z tymi będzie łatwo, bo one tylko za mną będą chodzić. Jeszcze może życie dostanę od nich. Będzie takie słodkie, jeżeli dostanę od nich życie. Dobra, ten będzie już po nim. Jest, dostaliśmy życie! Więc sobie nafarmimy życie na nich. I jeszcze życie dostałem, więc jesteśmy już tak naprawdę na plusie. Widzę, że tam jest ten taki dziwny pokój z tamtym bossem, ale tam nie będę już wchodził, bo ja mam za mało hapsa na niego. Dziwne, skaczące, bezgłowie. O kurde, przypomniało mi się coś. Ten obraz, kiedy babcia na wsi ucinała łeb kogutom, a one ciągle latały bez głowy. Wiecie, o co chodzi. O, popatrzcie, on się podpalił. On taki... Nie wiem, jak to powiedzieć. I tam jest sklep, a ja nie mam klucza.
Wiecie co? Użyję takiej jednej rzeczy i spróbujemy to zrobić. Tutaj był klucz. Tu był klucz, tak? Nie, nie uda mi się na pewno bombą tego zrobić, ale zrobimy to tak. Tam jest ten Rusted Key. Albo dobra, nie. Wolę nie próbować. Znajdźmy po prostu zwykły klucz, bo nie wiem co, może ta szaszka mnie ostatnim razem teleportowała, kiedy miałem mało życia i tak smutłem. Naprawdę nie możemy tego otworzyć. Proszę. O nie, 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 moi drodzy. Z nimi to trzeba hardo. Widzicie? Wystarczy tak się ustawić, żeby nie mogły nas w ten zwykły sposób atakować. Oj, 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 oj. Na szczęście poradziliśmy sobie z dwoma naraz. I teraz wypadałoby jeszcze dostać życie za nich, żebyśmy mogli im wyssać krew. Gdzie jest boss room? Jeszcze serduszko, jak miło. Przydałoby się powiększyć trochę pojemność naszego życia. Dziwne stworki nas atakują znowu. Idźcie, są dziwne stworki. Idźcie, idźcie, idźcie! Jeszcze tak, jeszcze tego brakowało, żeby one tutaj jeszcze były. Okej, nawet poszło, wam powiem szczerze. Jeszcze żebym tak dostał życie za tego, to byłoby epicko. Epicko, epicko. Nadużywam słowa epicko ostatnio. Kogo znaczy przeciwnika? Isaac kontra Chub! Uuu, Chubby, Chubby! Chubby, Chubby jest do bani, Chubby, Chubby jest do bani, Chubby, Chubby jest do bani. Zostawimy ci tutaj prezent, Chubby. Oczywiście ja go zepsułem. Chodź tu, Chubby. Ciekawe, czy Chubby będzie nam później dawał jakieś kolejne. I opa. I co teraz, Chubby, zrobisz? Nic nie zrobisz. Jestem lepszy niż ty, Chubby. Oj, oj, oj. Jeszcze życie dostaję, Chubby, a ty nie. Jestem nieśmiertelny, I'm fucking immortal, ja jestem wampirem. O kurde bela. <laughs> A bo jestem trochę śmiertelny. O, zesrał się. <laughs> Myślę, że pokonam go. Bez problemów. O, zabiłem go, Spelunker has appeared in basement. Dostaliśmy majtki? Jak miło. Dostaliśmy więcej życia, a to jest niestety ostatni moment. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja jestem Liz, a to było The Binding of Isaac. Ja wracam dalej do gry, więc do zobaczenia zaraz, za niedługo się pewnie znowu zobaczymy. Pa!